Hejka, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj odpakujemy sobie nie paczkę z Gildii, ale paczkę z Waneko, ponieważ są promocje i zamówiłam sobie właśnie paczuszkę, więc otworzę ją i zaraz do Was wracam. Dzisiaj, jak widzicie, nagrywam trochę inaczej, zobaczę, jak to wyjdzie. I otworzyłam już paczkę. Oczywiście przepraszam Was za moje paznokcie jak zawsze. I już widać mniej więcej, co tutaj się znajduje. Wyciągnę to i zaraz przejdziemy do środka, do tego, co tutaj jest. Muszę to tylko odwiązać, odpakować z folii. Ok, teraz wyciągam, folię już wywalam. <laughs> I zacznijmy od góry. Jest tutaj przypinka. Tak wygląda. Z citrus. Teraz ja popatrzę, bo się inaczej. I jest to dodatek z okazji dwudziestolecia Waneko. Oj. Co tu się stało? <laughs> Dobra, nieważne. Ale tak wygląda. Ładna. Dalej mamy reklamę Kakegurui. Ja na razie nie planuję tego zbierać. Oglądałam pierwszy sezon i nawet mi się podobało. Zakładka pierwsza. Dr. Stone. Nie kojarzę. Chyba nie słyszałam o tej mandze. Tak wygląda. I druga. O tej mandze już słyszałam, jednotomówka, badaczka mistycznych bestii. Zastanawiam się nad kupnem. Tak wygląda. Ładna. Podoba mi się. Teraz są także kalendarzyki dostępne. Ja sobie zamówiłam dwa takie. Z The Promised Neverland i z Switched. Nie wiem, jak to się czyta dokładnie. Oczywiście na 2020. I są prześliczne. To moje pierwsze kalendarzyki w ogóle z Waneko i ogólnie. I pocztówka. Jak widać, też z dwudziestolecia i jest ona z Fruits Basket. Tylko ta i Cardcaptor Sakura były dostępne, a Cardcaptor Sakura już mam, więc sobie ją zamówiłam.
Teraz przejdźmy do mang, czyli do najważniejszej rzeczy tutaj. Jak ostatnio widzieliście, zamówiłam sobie na gildii pierwszy tomik Gry w Króla i postanowiłam, że skoro jest promocja, a Gra w Króla nie jest najtańsza, to zamówię sobie po prostu resztę. I tak, mam tutaj drugi, trzeci, czwarty i piąty tomik. Piąty jest ogólnie w folii i czwarty też, a drugi i trzeci nie są. Więc może zacznijmy od początku. Postaram się Wam pokazać, chociaż trochę chyba się nie zmieszczę, więc wezmę telefon do ręki. No więc tak wygląda drugi tomik. Oczywiście od lat 16. I nie wiem, czy mogę Wam pokazać, więc kreskę pokażę Wam zaraz. Tomik trzeci. Uwielbiam okładki. Okładki są prześliczne. W ogóle kreska mi się sama też bardzo podoba. Ale okładki są mega, mega ładne. Czwarty, opakowane. I ostatni tom serii, tom piąty. Tutaj trochę się odbija, bo jestem przy oknie. Tom piąty. Myślę, że te tyły chyba są zawsze... A nie, trochę inaczej chyba wyglądają. Ale ogólnie bardzo podobne. I ta okładka jest dość ciekawa. Jestem ciekawa bardzo tej serii, jak to dalej pójdzie. Więc położę Wam to tak. O. Tak wyglądają wszystkie okładki. I poszukam jakiejś strony w drugim tomie, którą mogłabym Wam pokazać. Nie mogę się wysłowić dzisiaj, więc zaraz wracam. Myślę, że coś takiego mogę Wam pokazać. Oczywiście nie czytajcie dymków, ale tak to wygląda. Tutaj Wam pokazuję, jak wygląda stan obwolut. No nie jest raczej idealny, ale myślę, że najgorzej też to nie wygląda. Są te dwa wolne tomy. Oczywiście zapakowane wyglądają lepiej. I oczywiście prezentuję Wam całą paczkę, wszystkie rzeczy, które zamówiłam, kupiłam. Tak to wygląda. Oj, moja pościel znowu w tle. Myślę, że Warto kupować na tych promocjach Waneko i polecam Wam zamówić sobie teraz, ponieważ to jest świąteczna promocja. No, długo trochę jeszcze potrwa, ale warto naprawdę. Tak samo jak na wyprzedażach starych mang. Myślę, że warto. Więc to już by było tyle w tym odcinku. Myślę, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie zostać na dłużej, to oczywiście dajcie suba, bo już mamy prawie 80 i bardzo Wam dziękuję. Oraz możecie zostawić łapkę w górę i czekać na kolejne filmy. Myślę, że też chciałabym zrecenzować grę w króla, więc mam nadzieję, że zobaczymy się w takim filmiku. No i do zobaczenia. Pa!